A teraz uzbrojenie całego zestawu. Bierzemy sobie moje ulubione przypony do Method Feeder na plecionce z grocikiem. Tutaj jest haczyk, ósemka bodajże i linka o długości czternastu centymetrów z pętelką na końcu. Resztę chowamy do pudełeczka. Jest to na piance zestaw przyponów, także bardzo poręczny, nigdzie się to nie plącze, nie majta. Uzbrojenie Method Feeder jest banalnie proste. Bierzemy podajnik, ja biorę podajnik trzydzieści gram ze względu na to, że jest to taka uniwersalna waga podajnika, która pozwala łowić tam, gdzie już jest trochę wymuleń, dlatego podajnik wpadając na dno nie będzie nam się zakopywał w mule, a z kolei jest wystarczająco ciężki, żeby polecieć naprawdę daleko. Ściągamy tą gumeczkę, przewlekamy. Teraz mamy tutaj odbezpieczony, można powiedzieć, podajnik, a z drugiej strony podajnika mamy krętlik. Krętlik wyciągamy i przewlekamy naszą żyłkę od tej chudszej strony przez cały podajnik, aż żyłka wyjdzie nam z drugiej strony. I mamy naszą żyłkę z drugiej strony. Tutaj możemy tą gumeczkę już założyć na górę podajnika, tak żeby amortyzowała nam tutaj te ugięcia żyłki tuż przy samym podajniku. Teraz trzeba założyć krętlik. Każdy ma tam jakiś swój węzeł. Ja mam zwykły węzeł kubełkowy, który sprawdza mi się praktycznie do wszystkiego. Zaciskamy nadmiar żyłki, odcinamy. Teraz pozostało nam już tylko przewlec przypon przez krętlik, co też jest bardzo proste, bo przewlekamy cały przypon przez oczko krętlika, a później przypon sam przez siebie, czyli wszystko przerzucamy przez tą pętelkę, która tu jest. Wymaga to troszeczkę precyzji, bo tu jest jeszcze grot, ale dla chcącego nic trudnego. I gotowe, pięknie uzbrojony Method Feeder. I teraz sama końcówka, co jest ważne. Można łowić na dwa sposoby. Można łowić w ten sposób, że ten podajnik jest tutaj elastyczny, więc w momencie, gdy ryba podejmie przynętę, to tutaj nie będziemy mieli żadnego oporu i od razu będziemy to widzieć na naszej szczytówce. Albo możemy łowić na sztywno, czyli zapychamy nasz krętlik tutaj w gniazdo podajnika, no i wtedy mamy to wszystko usztywnione. Jedni wolą tak, drudzy tak. Ja szczerze mówiąc, na początku zawsze łowię na otwartym, a później już na zamkniętym, bo po którymś braniu on już sam po prostu się zamknie. Najwyższy czas nabić nasz podajnik i zarzucić wędkę. Najpierw na hak nabijamy przynętę końcową, czyli naszego waftersika. Nie na hak, tylko na grot. Następnie w to zagłębienie tutaj w foremce wkładamy, tak żeby to się tutaj zmieściło. Bierzemy łapą i narzucamy sobie pelecik. Wyciskamy i mamy gotowe ciasteczko.